Dzień dobry, Ewa Łapińska, witam na cotygodniowym briefingu pogodowym. Przedstawię Państwu prognozę na najbliższy weekend. Obecnie Polska znajduje się w zasięgu dość rozległego niżu, który znajduje się z ośrodkami nad Bałtykiem w strefie frontów atmosferycznych. Dzisiaj o północy przechodził przez Polskę front chłodny, za którym napłynęło znacznie chłodniejsze polarnomorskie powietrze. Ten front stopniowo przesuwa się na wschód. I tutaj już na zdjęciach po prawej stronie o godzinie 11, 5 stycznia mieliśmy strefę frontu daleko na wschód od Polski, nad Ukrainą, natomiast przez Polskę, nad północną częścią Polski zalegała strefa zachmurzenia frontu chłodnego z większymi przejaśnieniami, ale też z opadami deszczu. Co istotne, z północy będzie napływało stopniowo coraz chłodniejsze powietrze, bo za tym frontem chłodnym będzie napływało powietrze z północy i z północnego wschodu. W związku z tym w nocy pojawią się niskie temperatury, zwłaszcza na północnym wschodzie, ale też w całym obszarze kraju, co zaraz pokażę. Dodatkowo ważną informacją jest tutaj ta struktura frontowa na zachodzie Europy nad Wielką Brytanią. On stopniowo zbliża się do Polski i już w piątek przyniesie nam też zmianę pogody, opady śniegu, deszczu ze śniegiem i deszczu marznącego. Także ten front już widać i on powoli też do nas się zbliża. Jeżeli chodzi o pogodę na najbliższą noc, czyli z czwartku na piątek, to tak jak wspomniałam, od północy będzie nasuwało się coraz mroźniejsze powietrze i przy większych przejaśnieniach i rozpogodzeniach temperatura miejscami może spaść nawet do -9 stopni. W Suwałkach około -4 w Olsztynie czy -5 w Białymstoku. W centrum kraju też będą temperatury ujemne, tutaj troszeczkę wyżej, troszeczkę powyżej zera, -1, -2 stopnie. Najcieplej oczywiście będzie na zachodzie, na południowym zachodzie, tutaj miejscami i +1, może lokalnie +2 się pojawi. Jeszcze w pierwszej części nocy mogą pojawiać się opady deszczu, deszczu ze śniegiem, takie opady mieszane, w górach opady śniegu. Jeżeli chodzi o niebezpieczne zjawiska, to dzisiejszej nocy spodziewamy się właśnie w tym rejonie, gdzie te temperatury będą ujemne, oblodzenia. Po opadach deszczu, które występowały w ciągu dnia i tego deszczu ze śniegiem gdzieś miejscami mogą być śliskie drogi i chodniki, także tutaj należy uważać w tych rejonach na siebie. Pogoda w piątek. Tak jak wspomniałam, ten niż, który znajduje się nad Wielką Brytanią, powoli będzie się przemieszczał do Polski i na jego przedpolu będą występowały opady śniegu, a potem będą przechodziły opady deszczu, deszczu marznącego i zwykłe opady deszczu, a także deszczu ze śniegiem. Także tutaj będziemy mieli taką mieszankę pogodową i ten front stopniowo w ciągu dnia z zachodu na wschód będzie się przemieszczał. Rejon tych różowych kolorów to jest właśnie deszcz ze śniegiem, a także deszcz marznący powodujący gołoledź, także tutaj też chwilami będzie niebezpiecznie i ślisko, na co należy zwrócić uwagę. Nadal jednak będzie mroźno, bo w piątek temperatura maksymalna wyniesie około -6, -7 tutaj na wschodzie kraju, w centrum około 1-2 stopni, najcieplej będzie na zachodzie i południowym zachodzie nawet do 9, lokalnie 10 stopni, bo tak jak wspomniałam, będzie to front ciepły, także za tym frontem razem z opadami deszczu przyjdzie też ocieplenie.
Jeżeli chodzi o kolejną noc z piątku na sobotę, to nadal w strefie opadów śniegu będzie północno-wschodnia Polska i tutaj ten śnieg może się troszeczkę dłużej utrzymać i taka niewielka pokrywa śnieżna może powstać, gdyż cały czas będziemy mieli ujemne temperatury i nawet do -7 temperatura minimalna w nocy, natomiast w centrum około 1-2 stopni, a na zachodzie plus 4, plus 5, więc ta noc z piątku na sobotę na zachodzie będzie bardzo ciepła, natomiast nadal będziemy mieli taki układ, że wschód i północny wschód będzie mroźny. No i na południu oczywiście opady deszczu, deszczu ze śniegiem, przejściowo mogą być opady marznące, a tak jak wspomniałam, na północy będą to głównie opady śniegu. W sobotę już więcej przejaśnień, opady zanikające, gdzieniegdzie może pokropić deszcz. Na północnym wschodzie jeszcze mogą się pojawić słabe opady śniegu lub deszczu ze śniegiem. Tutaj nadal mamy temperaturę ujemną, maksymalną -3, -2, natomiast na przeważającym obszarze kraju będzie naprawdę bardzo ciepło, plus 5, plus 7 stopni w centrum i nawet do plus 9, 10 być może na południowym zachodzie. Także jak na 7 stycznia będą to dość wysokie temperatury. Wiatr będzie nieco słabszy, taki północno-zachodni, północny, skręcający na zachodni. Jeżeli chodzi o niedzielę i pogodę w niedzielę, to tutaj będzie sporo przejaśnień, zwłaszcza na północnym, północnym zachodzie, a także na zachodzie. Na tej mapie tego nie widać, bo to jest tylko jeden slajd z jednej godziny, natomiast opady będą bardzo symboliczne, a być może nawet wcale nie będzie padało i niedziela powinna być w miarę ładna, pogodna, z taką dość wysoką temperaturą w zachodniej połowie kraju, około 7-8 stopni, nawet do 10 we Wrocławiu czy Opolu. No i oczywiście tutaj Suwalszczyzna nadal będzie w tej mroźnej masie powietrza, ale już nieco cieplejszej i maksymalnie temperatura około 0 plus 1 stopnia. W kolejnych dniach, czyli w poniedziałek i we wtorek, nadal będzie utrzymywał się podobny trend niższych temperatur na wschodzie kraju i dość wysokiej temperatury na zachodzie i w centrum. Także takiej typowej, typowej zimy nie widać. Raczej będą to opady deszczu, przejściowo opady deszczu ze śniegiem, ale będzie bardzo ciepło jak na tą porę roku. Dziękuję bardzo.